Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale. Tradycyjnie już podczas mojej reakcji na zwiastun dzisiaj poznamy szczegóły najnowszego pakietu rozgrywki, który dotyczy wesel, ślubów, więc może być bardzo ciekawie. I powiem Wam szczerze, że podczas pierwszych przecieków byłam totalnie nieprzekonana. Ale dowiadując się, że będziemy mieli nowy świat, że... że, że, że co? Że ładne zdjęcia są, fajne rzeczy się pojawiają, także nie wiem, czego oczekuję, mam nadzieję, że będę zadowolona i zaskoczona i w końcu zaczynamy oglądanie razem wspólnie. Jestem podekscytowana jak zwykle. Dobrze, mamy tu, zobaczcie, piękne torty, nowe torty ślubne, czyżby, czyżby. Hmm. <laughs> No tutaj tradycyjnie, tradycyjnie, nic, nic, nic wow. No i mamy tutaj, zobaczcie, nowe, nowe tutaj rzeczy do trybu budowy na pewno. To już widzimy. Czy to nowy świat? Zobaczcie, wygląda pięknie. Był jakiś sklep ślubny. Nowe ubrania, które możemy już tutaj zauważyć. No liczyłam na coś bardziej księżniczkowego dodatkowo, więc mam nadzieję, że coś takiego jeszcze się pojawi. Zobaczcie, jakaś kawiarenka przy ulicy. No, tutaj może będziemy mogli otworzyć typową kwiaciarnię, zobaczcie sami. O! Hmm. Widać dużo takich nowych, ciekawych, fajnych rzeczy, ale na razie nie robi to nam jakiegoś takiego efektu wow. Totalnie. No tutaj sama nie wiem. <laughs> Sama nie wiem, powiem wam szczerze, że jestem w tym momencie totalnie rozdarta, bo były takie zwiastuny, które robiły na mnie totalne, totalne wrażenie, a ten taki jest dosyć statyczny, tak nic takiego wow nam to na razie nie pokazuje, ale bardzo ładny strój, bardzo ładne nowe dekoracje, bardzo o, sypanie kwiatkami. To jest bardzo o, to są bardzo fajne interakcje, które będzie można tutaj wykonać i bardzo mi się to podoba, bo to takie naprawdę urozmaicenie tych ślubów, bo tak to wiecie, zawsze goście rozproszeni i, i każdy miał w nosie, w nosie te śluby i parę młodą, dlatego może, może teraz to się zmieni i, i będziemy, nasi goście naprawdę będą brali w tym udział. Oj, niektórzy załamani, niektórzy szczęśliwi, ciężko powiedzieć. Nie, ale wam powiem, że fajne tutaj rzeczy.
Jaki ładny tort, zobaczcie sami. Mam nadzieję, że też będziemy mogli się go uczyć. Piec po prostu, rzucanie kwiatami, no to już jest naprawdę bardzo fajna rzecz. No jakby dużo takich naprawdę ciekawych tutaj nam nowych opcji dojdzie. Prawdopodobnie z tego, co na to wygląda, ale bez efektu wow, totalnie. Noc poślubna, zobaczcie. Więc no tak mi się wydaje, że to była noc poślubna przynajmniej. Ale zobaczcie, wiercą mi tutaj, wiecie, to jest jakaś tragedia, ale zobaczcie, ten świat nowy jest przecudowny. siedemnastego lutego, proszę przestać mi wiercić. Dobra, więc ja wam powiem tak najbardziej podsumowując, że zwiastun mnie trochę e, zawiódł, e, bo liczyłam, że nam pokażą jeszcze więcej, chociaż później na koniec trochę się to rozkręciło i dochodzi naprawdę wiele takich interakcji bardzo ciekawych. No nie dadzą mi nagrać, tylko będą wiercić. Mam nadzieję, że tego nie będzie słuchać za bardzo. A więc wiecie, kwestia takich rzucaniu, rzucanie kwiatów przed parą młodą, przynoszenie obrączek, rzucanie kwiatami. No, no i liczę na to, że może będziemy mogli otworzyć własną kwiaciarnię. No i te kawiarenki przy ulicy są bardzo, bardzo ładnie wyglądające, więc mam nadzieję, że będą one naprawdę użytkowane. No i nie dadzą mi dalej gadać, więc ja już teraz zakończę. Czekam na waszą tutaj opinię na temat tego, czy wow, czy nie wow, czy, czy, czy tak spełnia wasze oczekiwania. Ja najbardziej czekam na więcej informacji na temat tego świata i liczę na to, że będziemy mieli dużo nowych parcel, a nie na przykład trzy albo cztery, jak to się też czasami zdarzało, więc dajcie znać, co myślicie, a ja się z wami żegnam, cześć.